Ojej, brzuch mnie bardzo boli. Ała, muszę usiąść.
Saro, wszystko w porządku?
Nie wiem. Coś mi się wydaje, że dziecko już wkrótce przyjdzie na świat.
Ojej, jesteś pewna? Lepiej zadzwonię do rodziców.
Tak, zadzwoń. Może Pawełek i Aleks będą mogli u nich zostać.
Nie ma ich w domu. Zadzwonię do Nikoli. O rany, bagażnik jest już pełny, a jeszcze nie spakowaliśmy namiotu.
Poczekaj, pomogę ci.
No, gotowe.
Ale teraz nie mam gdzie siedzieć.
No tak. To dlaczego bierzecie ze sobą aż tyle rzeczy? Przecież wyjeżdżamy tylko na dwa dni.
Telefon dzwoni. Pójdę odebrać. Cześć, Marcin. Co takiego? Sara rodzi? Tak. Wybieramy się właśnie na biwak, ale w tej sytuacji oczywiście zostaniemy. Michał, Sara rodzi.
Ale super! Ale to znaczy, że musimy zostać w domu.
Tak, zostajemy. Babci i dziadka nie ma w domu, więc Pawełek i Aleks muszą zostać u nas.
Szkoda tylko, że już upchnęliśmy wszystkie te rzeczy w samochodzie. I to na darmo. Trzeba to będzie teraz rozpakować.
Chłopcy, pójdziecie się pobawić z Anią i Lenką, dobrze?
Pa, mamo!
Zadzwonimy do was, gdy tylko dzidziuś się urodzi.
No, chodźcie, chłopaki.
Cześć!
Cześć!
Ale fajnie. Nareszcie będziecie mieć siostrzyczkę. Tak, siostrzyczka!
Muszę wracać do Sary.
Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Powodzenia! Spakowałam się już do szpitala. Ojej, muszę się na chwilę położyć. Nie, tak też niedobrze. Marcin, chyba musimy już jechać.
Okej, chodźmy.
Och, skurcze są coraz mocniejsze. Marcin, jedź szybciej, ała!
Nie da się szybciej, jest za duży ruch na drodze. O nie, ile tych dzieciaków będzie jeszcze przechodzić przez ulicę? No, nareszcie.
Marcin, dziecko się już chyba rodzi.
I co ja mam zrobić? O rety,
O nie, tylko nie roboty drogowe, Marcin! W każdej pozycji jest mi niewygodnie.
Nawet o tym nie myśl. Będę jechał tak szybko, jak się da.
Co będzie, jak urodzę w samochodzie? O nie, od tej wiertarki aż się ziemia trzęsie. A to mi raczej nie pomaga, ojej, ojej.
Dobrze, można jechać.
Marcin, już nie mogę.
Już prawie jesteśmy na miejscu. Ale dlaczego wszyscy stoją?
Wypadek. I co my teraz zrobimy?
Wjechałeś na mnie z tyłu! Ślepy jesteś! Mam pomysł. W końcu to sytuacja awaryjna. Moja żona rodzi.
Niech pani oddycha. Przeniesiemy panią prosto na salę porodową. No, jesteśmy na miejscu. Przeniesiemy panią na łóżko. Ojej, już nie mogę. O tak, poród jest już w bardzo zaawansowanej fazie. Proszę teraz mocno przeć.
No, Saro, jeszcze trochę. Dasz radę.
Gratulujemy, to dziewczynka.
Ale śliczna.
Ojej, moje kochanie. Jak będzie miała na imię? Nazwiemy ją Maja.
Czy mogę ją podtrzymać?
Za chwileczkę. Najpierw muszę ją zbadać, zważyć i umyć.
Witaj, malutka. To ja, twój tatuś. Popatrz, a to jest twoja mama.
Ależ ona jest słodziutka. Tutaj jest dla niej łóżeczko. Może ją pani później położyć na brzuszku. Ale przecież państwo mają już mnóstwo doświadczenia z niemowlętami.
O tak, to prawda. Dziecko już się urodziło. Zdrowa dziewczynka. Daliśmy jej na imię Maja.
Gratulujemy! Ale szybko poszło. Są tu z nami babcia i dziadek. Byli akurat na spacerze z Rufusem. Kiedy możemy was odwiedzić? Świetnie, zaraz tam będziemy.
Tato, mamo!
Cześć, chłopcy!
A gdzie dzidziuś?
Tutaj, koło mnie, leży w swoim łóżeczku.
Zobaczcie, to wasza młodsza siostrzyczka.
O, jaka malutka!
Czyż nie jest kochana?
Ale z nią będzie świetna zabawa.
O tak, to na pewno.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, będziemy ogromnie wdzięczni za kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pa!